To jest pizza za tysiąc złotych, własnoręcznie przygotowana przez włoskiego szefa kuchni, którą dzisiaj spróbujemy i ocenimy.
A to jest pizza za złotówkę, a dokładnie ten kawałek jest za złotówkę. Smakuje na tyle, ile za nią zapłaciłem, czyli trzy na dziesięć, tak mi się wydaje.
Dzisiaj zakupimy i zjemy bardzo dużo pizz, od złotówki aż do tysiąca złotych. Niektóre pizze będą smaczne i dobre i naprawdę imponujące, natomiast niektóre będą po prostu dziwne. I przyszedł czas na pizzę za pięć złotych. W tym celu od razu udaliśmy się do Warszawy na Chmielną, bo podobno tam można zjeść pizzę za piątkę. Sprawdzamy.
Tak właśnie prezentuje się pizza za piąteczkę na Chmielnej i co? Chyba próbujemy, nie? Bez zbędnego gadania. Opada.
Daj.
Ej, no dobra.
No musi być dobra, bo to jest podobnież najlepsza pizza w Warszawie na kawałki.
I to za piątkę, więc jest spoko. Gorąco, co?
Gorąco.
Ej, nie spodziewałem się, że taką pizzę za piątaczkę można dostać.
Fajna. Smakuje, jest warta piątki.
Jaka ocena?
No na ten moment to dziesięć na dziesięć, bo to co jedliśmy <laughs> to w ogóle jest...
No dobra, ja nie będę tak grubo szedł. siedem na dziesięć. Zostawię sobie opcję do tego.
No ja daję siedem na dziesięć też.
Zgadzamy się.
Daję osiem, osiem.
<laughs> Lecimy do następnej pizzy.
W trakcie, gdy Klaudia je resztę pizzy, my wracamy do domu na kolejną sztukę. Za piętnaście złotych tym razem.
No i pizza za piętnaście taka, pizza od Kizo barbecue z mięsem. Wszystkie poprzednie to były margarity, bo to są najtańsze pizze. Tu za piętnaście złotych już mamy dodatki, kiełbaskę. Nie wiem, skąd ta kiełbaska jest, bo nie wygląda za pysznie, ale spróbujmy za piętnaście złotych. Uwaga, piętnaście złotych, smakuje wspaniale pewnie. Mmm, nawet dobra, słodziutka, mięso wyczuwalne. Naprawdę to jest już pizza, którą mógłbym sobie zrobić i zjeść bez problemu. Bardzo dobra. Natomiast moja ocena to tak pięć sześć na dziesięć.
Właśnie wybieramy się na pizzę za pięćdziesiąt złotych, którą wybierała Klaudia i będzie ona dosyć specyficzna, przynajmniej dla mnie.
Tak wygląda pizza za pięćdziesiąt złotych i jest naprawdę przepiękna. Fajnie te krewetki się tu komponują. Dobra, spróbujmy. Mmm, bardzo świeża, taka fresh, taka cytrynowa wręcz bym powiedział.
Jest smaczna, w ogóle nie jest intensywna. Czuć te krewetki najbardziej, no bo są największe.
Krewetka smakuje trochę jak kurczak, ciasto jest dobrze wypieczone, bardzo chrupiące.
Dam jej sześć, naprawdę dam jej sześć.
Ja bym dał tutaj osiem na dziesięć, jest na pewno najlepsza z wszystkich pizz dzisiaj. Czuję, że po tej pizzy już zaczynamy się zamieniać w jedną wielką pizzę.
Kolejna pizza za sto złotych. Usiedliśmy sobie w restauracji bardzo ładnej, jednak było tam ciemno i dosyć głośno przez gości. Więc postanowiliśmy wyjść na zewnątrz i zamówić ją na wynos, co nie było dosyć dobrym pomysłem, bo była dosyć duża.
A to jest właśnie pizza za stówę, większa niż ja.
Giga!
Ja myślę, że zamienię się w pizzę, naprawdę. Zobaczmy, jak ona wygląda. Pizza to ser, sos pomidorowy, kurczak, pieczarki, oregano, pieprz. Więc może być dobra, spróbujmy ją. Taki jakiś mały kawałek, please, bo ja nie dam rady więcej już. Okej, kawałek jest pokaźny, dosyć duży. Jest bardzo dobrze, bardzo, bardzo chrupiące ciasto. Dobry kurczak, dobre składniki.
Jak na polską pizzę to jest naprawdę dobra pizza.
Naprawdę bardzo dobra pizza, nie wymiata, ale takie siedem na dziesięć bym jej dał.
No i kawałek jest jak moja głowa. Jest pyszna i daję jej siedem na dziesięć, tak samo jak Patryk.
Żarłoku.
Mmm.
Nie wykręcisz się, kochana, musisz ją zjeść całą.
A my w tej chwili znajdujemy się w Spacca Napoli, gdzie właściciel lokalu przygotuje dla nas pizzę za pięćset oraz za tysiąc złotych. Będzie to pizza neapolitańska, w której się specjalizują. Wyróżnia się swoją prostotą, lekkością i aromatycznością. Ale co ja wam będę mówił? Zaraz wam opowiem o tym prawdziwy włoski szef kuchni, u którego będziemy się stołować. Zobaczcie proces jej przygotowania, a za chwilę próbujemy całą pizzę.
To jest pizza za pięćset złotych, którą również spróbujemy. Jest to dla mnie zaskoczenie. Jakbyś mógł opowiedzieć, co tutaj mamy, bo nawet tak szczerze nie, nie mam pojęcia.
Tak. Podstawa z pizzy napolitańskiej, takie ciasto, które ma idratację około sześćdziesiąt pięć procent. Do tego mamy podstawa z mozzarella di bufala, która e, sprowadzimy z Kampanii. Po upieczeniu to mamy troszkę rucola, żeby oddzielić temperaturę od e, surowej ryby, żeby się nie pieszyło z ciepłem od pizzy, która dopiero wychodziła z pieca. I mamy tatar z tuńczyka, e, która jest bardzo prosta, tylko oliwa extra virgin sprowadzona też z Włoch, e, trochę skórka cytryny, sól i pieprz. E, do tego mamy bardzo e, dobry kawior z łososia. E, I jeszcze na koniec mamy zest z cytryny i e, szafran, świeży świa- e, szafran suszony, e, który daje taki trochę e, goryczki do tej pizzy, bo tutaj mamy wszystkie takie połączenie bardzo, e, bardzo mocnej smaki.
Okej.
E, mamy tuńczyka i kawior, które są, e, są słone. Mamy cytryna, która daje taki bardzo e, owocowy, bogaty aromat. E, no i na końcu jest szafran, który bilansuje trochę te wszystkie, e, te wszystkie znaki, dając trochę e, goryczki.
Okej. Dobra, to próbujemy.
Próbujemy.
Sprawdźmy tą pizzę. Oj, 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 będzie dobrze. Dobra, zdróweczko i lecimy.
Na zdrowie. Tu mamy taka pizza bardziej egzotyczna. Wszystkie takie morskie smaki, świeże, egzotyczne.
Tu mamy pizzę wspaniałą, nie? <laughs>
Dziękuję bardzo. Można też tak powiedzieć.
No, naprawdę. Bym nie powiedział, że to jest bardziej egzotyczne, to jest po prostu wspaniała pizza.
Dziękuję ci bardzo.
Ja pierdzielę. Wiesz co, szczerze ci powiem, że nie jadłem nigdy takich składników jak kawior gdzieś tam, właśnie takich ten i myślałem, że mnie to odrzuci, ale to jest to po prostu tak, jakby podane jest to w taki sposób, w takim smaku i też wszystko się właśnie odbija, nie?
Widzisz, jednak można.
Ten każdy smak jest czuć, jest no naprawdę przeżycie niesamowite.
Dokładnie.
Zobaczycie, jak sami spróbujecie, że naprawdę no to jest przeżycie takie smakowe, że ciężko doznać takiego ogólnie gdziekolwiek.
Dziękuję ci bardzo.
Kurde, aż muszę gryza kolejnego robić. Nie, powiem ci naprawdę, że ja jestem w ogromnym szoku, jak można zrobić pizzę, bo to jest takie nietypowe połączenie, nie? Ryba, pizza, kawior, a naprawdę jest to bardzo smaczne, no i no muszę tutaj dać, nie wiem, dwadzieścia na dziesięć, no nie ma skali, jest to naprawdę przepyszna rzecz.
Dokładnie.
Kończę jedzenie i zdrówko, widzowie.
Dziękuję ci bardzo.
Stop! Jeżeli lubisz pizzę, to zostaw tutaj łapkę w górę i suba oraz napisz w komentarzu, jaka pizza jest waszą ulubioną, bo te, które zaraz zobaczycie, są naprawdę przemocarne.
I proszę bardzo.
I tu mamy druga.
O kurde.
I przejdziemy do drugiej pizzy.
Tak jest, do tej, do tej najbardziej ekskluzywnej.
Najbardziej ekskluzywna, tak.
<laughs> Dokładnie.
To jest pizza, która około tysiąca złotych kosztuje, bo mamy tutaj bardzo wyjątkowe składniki. E, podstawa jest taka sama, pizza neapolitańska z mozzarella di bufala. E, do tego dawaliśmy e, pyszna, e, pyszna szynka e, parmeńska San Daniele, która jest taka bardzo słodziutka, jest taka wilgotna, nie jest słona.
Okej.
Do tego mamy świeże trufle czarne, bardzo dobre, teraz się zaczyna okres, także kupowaliśmy bardzo dobre świeże trufle. Mamy chips z jarmusza, suszone na niskich temperatur przez dwie godziny. I na końcu mamy złoto jadalne, które nie daje smaku do tej pizzy, ale daje taki wygląd bardzo bogaty i daje taki poczucie, że zjemy coś naprawdę wyjątkowego.
<laughs> Okej. No to co, chyba nic nam nie zostało, tylko wziąć się za pomału próbowanie. Dobra.
Także smacznego.
Zdrówko widzowie, pizza za tysiąc złotych.
Zdrówko.
Pierwszy spróbunek. <laughs>
Jak? Mamy tutaj też dużo połączenia aromatów, trufli, szynka, jarmuż.
Wspaniała jest. Naprawdę, o Jezu, ale to jest smak taki delikatny, nie za ostry.
Czego najwięcej czuć?
Wszystko czuć, właśnie czuć ten ser, czuć szynkę, czuć, kurde, te trufle, wszystko tak naprawdę czuć.
Jaki...
Jest to na tyle delikatne, że w ogóle nie bije ten smak, nie? On tak...
Tak, dokładnie to, co mówiłeś, jest bardzo ważne, żeby te składniki były zbilansowane między sobą, żeby nie było przewaga jedny składnik, inny nie będzie czuć, tylko żeby były zbilansowane, żeby wszystko było czuć, dokładnie.
Mhm. N- naprawdę, no każdy składnik się wybija spośród kolejnego, nie? I jest to naprawdę pyszne. No, no nie wiem, no to jest dwanaście na dziesięć, dwadzieścia na dziesięć, nie wiem co mam powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Ile czasu schodzi ze, ze zrobieniem takiej pizzy?
Samo zrobienie pizzy to jest bardzo krótkie, bo pizza napolitańska się otwiera jakieś dwadzieścia trzydzieści sekund, się piecze półtora minuta, to mamy dwie minuty na początku, ale potem długo się zejdzie, żeby dać wszystkie te składniki, to trwa jakieś jeszcze dwa trzy minuty, bo są te składniki delikatne, które trzeba z pincetką powoli.
Czyli e, w Spaccanapoli jest pizza w pięć minut, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Taka może troszkę dłużej zajmuje, zależy od kolejki, ale, ale tak, pięć minut można robić taką pizzę.
Ale to jest przepyszne, ja przepraszam, ale jestem w szoku, nie? <laughs> Naprawdę taki smak. W życiu nie czułem tak dobrego smaku.
Dziękuję ci bardzo.
Naprawdę, to jest coś nieprawdopodobnego.
Dziękuję ci bardzo. Ruszasz mi serce, naprawdę. Dziękuję.
Zresztą nawet kiedy tutaj jemy czasami te takie, wiadomo, diawola, te pizze, to, to jest w ogóle zupełnie co innego, ale to, to jest już fantastyczne, nie? To jest...
No tak, jest coś nowego, naprawdę bardziej wyjątkowe, bardziej smaki, które nie spotykamy na co dzień.
Dokładnie.
Eee, no, ale również pizze proste, bo pizza pamiętamy, że się rodziła jako dania dla biednych ludzi, nie? Na początku.
Mhm.
No, ale w lata to miała taka e, ewolucja, no i teraz mamy nawet takie pizze właśnie gourmet za tysiąc czy za pięćset złotych, takie bardzo bogate.
Mhm. Kurde, naprawdę, no szapoba, wspaniałe jedzenie. Aż muszę dla was
Dziękuję bardzo.
No, nie możesz.
zostawić, zjadłem to wszystko sam, ale wam zostawię. <laughs>